Z tej strony Stop Cham Roblox, a dziś pokazanie pierwszej klasy przedziałowy PKP Intercity z Intercity, który jedzie do Nowego Targu. Tak jest od środka. Sorry za pokazanie tego wagonu. Sorry za pokazanie wagonu drugiej klasy. O taki środek przedziałowego wagonu. Teraz jest łazienka. Tutaj jest kibel, a tutaj zlew. I tutaj jest przewijak. Po co nam pociągu przewijak XD. Teraz środek przedziału. Tak wygląda. O. Akurat ten pociąg stoi w Radomiaku. Czekajcie. Reklama jakaś. Dobra, wróciłem od tej jebanej reklamy. Teraz drugi ten przedział. I ten przedział wygląda tak samo, ale te drzwi. No i ostatni ten przedział. No to taki fajowski. Czekajcie, muszę dobudować tam. O. No i to jest ten środek. I to na wszystko. Pa. Pa, pa.